ToMyBudujemyTwójŚwiat.
ToMyBudujemyTwójŚwiat. Cykl podcastów, w których pokazujemy inżynierów budownictwa, za którymi stoją różnego rodzaju wyjątkowe inwestycje w naszym kraju. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Michał Bar, inżynier budownictwa.
Dzień dobry, miło mi.
Dzień dobry. Specjalizacja konstrukcyjno-budowlana.
To się zgadza.
To się zgadza, dobrze. Panie Michale, dzisiaj o mokrej robocie sobie porozmawiamy, bo pan w basenach się specjalizuje.
Tak, dokładnie.
Powiedzmy sobie, tak.
Tak, dokładnie można powiedzieć, to moja specjalność, nie specjalizacja, ale moja specjalność.
Specjalność, tak. Dobra, to ruszajmy od początku do Przemyśla, bo teraz Przemyśl i inwestycja sportowa największa w mieście w tej chwili chyba realizowana, zajmuje pana głowę. Kompleks basenów realizowany, tak?
Tak, dokładnie. To jest największa inwestycja w tym mieście powiatowym w Przemyślu, no ale też na chwilę obecną w województwie podkarpackim. To, co to w momencie ukończenia będzie największy obiekt tego typu, czyli sportowo-rekreacyjny.
Jasne. To powiedzmy sobie, z czego on się składa w takim razie, żeby dać obraz realizacji.
Basen bardzo ciekawy, bardzo nowoczesny. Jest to, powiedzmy, taka fajna, fajna miniatura tych aquaparków, które możemy zobaczyć gdzieś tam na południu Europy. Basen w Przemyślu składa się z czterech niecek wewnętrznych. Z niecki sportowej, która pozwoli w sposób sportowy pływać, która pozwoli na organizowanie zawodów. Ta niecka jest w pełni zgodna z wymogami FINA, więc jeśli tylko kluby sportowe, jeśli tylko miasto wyrazi taką chęć, wyrazi taką potrzebę, to te zawody można na tym basenie organizować. Niecka o wymiarach 25 na 25. Do tego bardzo, bardzo ciekawa i bardzo nowoczesna rzecz, czyli niecka do aquaerobiku. To jest jak takie podążanie za trendem zdrowego trybu życia i
I za potrzebą, powiedzmy sobie wprost, bo dzisiaj każdy z nas faktycznie tej aktywności potrzebuje.
tak.
Na czym polega ta specjalność? A propos tego aquaerobiku i tej niecki.
To jest to niecka o kształcie kwadratu, w której będą mogły się odbywać ćwiczenia. Osoby powiedzmy do wpół zanurzone w wodzie będą mogły w ułatwiony sposób, no bo ta woda poprzez swój wypór w jakiś sposób ułatwi te ćwiczenia, ale też je urozmaici. Osoby mogą ćwiczyć też poprzez zainstalowanie różnego rodzaju hologramów, czy poprzez zainstalowanie różnych atrakcji. Będzie to można w jakiś kolorowy sposób urozmaicić i jest to taka ciekawa forma, nowoczesna forma no, rozrywki, sportu.
Jasne. Baseny to są wyjątkowe konstrukcje, ale faktycznie Niecki, o których pan wspomniał, są takim zawsze sercem, prawda? Każdego basenu.
To się zgadza. Pod ogromną kubaturą całego obiektu zawsze najważniejsza jest niecka.
Tak.
Ta niecka, która tak naprawdę jest równo z poziomem podłogi, której tak naprawdę na pierwszy rzut z zewnątrz nie widać, ale to ona jest najważniejsza w całej konstrukcji.
Wy w Przemyśle jesteście w tej chwili po etapie montażu suchego, ruchomego dna.
Tak.
Na czym ten etap polegał?
Montaż suchy, tak naprawdę ruchome dno jest konstrukcją działającą na zasadzie wyporu wody. Jest to konstrukcja z tworzywa, która w środku jest wypełniona powietrzem, jest pusta. I tak naprawdę w momencie napełnienia basenu wodą, konstrukcja cała wyjeżdża do góry. To później szereg konstrukcji i szereg lin ściąga tą konstrukcję w dół, umożliwiając jej regulowanie. Więc to co...
Bo tą wysokość można sobie ustawić dowolnie, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Więc ten montaż suchy, o którym mówimy, no to jest zbudowanie całej konstrukcji ramowej, która jest wypełniona w jakiś sposób takimi elementami wypornościowymi, które pozwalają tej konstrukcji tak naprawdę działać. Jest to dosyć precyzyjna praca, no bo cała konstrukcja musi być tak naprawdę na milimetry zbudowana, musi być dopasowana do całej niecki basenowej. Sama niecka basenowa, to co już wcześniej powiedziałem, żeby mogła spełniać wymogi federacji pływackich, te wymogi FINA, no to tak samo to są dokładności rzędu milimetrów i do takich nawet ułamków milimetrów.
Ułamków, bo czasami, nie wiem, ale czasami gdzieś to się zdarza, że ktoś mówi, żeby tylko popatrzeć, żeby tam gdzieś kafelka za bardzo nie wystawała.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
Żeby nie zabrakło kilku milimetrów albo milimetra.
Także to jest też bardzo ciekawe przy tych realizacjach, które robimy, że te realizacje właśnie tych niecek, o których była mowa, no to one są realizowane z bardzo dużą dokładnością.
Czy pozostańmy przy tym ruchomym dnie, bo ono poza tymi możliwościami, które daje, nie wiem, do organizowania nie tylko zawodów pływackich, ale zajęć rekreacyjnych, nie wiem, jakichś pokazów artystycznych, prawda? Taki basen w ogóle ma wtedy dużo większe możliwości do wykorzystania. To też są wartości dodane ekonomiczne, prawda? Jeśli takie dno jest zamontowane.
Tak, takie dno to jest multifunkcjonalne. A no przede wszystkim tak właśnie, jak możemy wprowadzić różne grupy wiekowe. Jeszcze w przypadku takim jak akurat nie ma Przemyśl, ale też bardzo dużo realizowanych przez nas zadań. Te dna są też na jednej niecce podzielone, że możemy też podzielić jedną część basenu na tych, którzy potrafią pływać, czyli na głębokość powiedzmy 1,80 m oraz w tym samym czasie dzieci, które się uczą pływać, a dno jest powiedzmy na głębokości metra Nie pozwala to na jakiś strach dzieci i też ułatwia naukę pływania.
Jakby zmienia w ogóle samą percepcję basenu, prawda? Że z takiego głębokiego staje się jakby bardziej przyjazny dla tych, którzy uczą się pływać.
Tak. Tak, dokładnie, ale jeszcze właśnie bardzo ciekawa rzecz, o co chodzi, bo tak samo ruchome dno jest bardzo ciekawą rzeczą, jeśli chodzi o ekonomikę samego użytkowania.
Właśnie. Tak.
W tych czasach, kiedy energia jest bardzo droga, kiedy my dążymy do tej niskiej emisyjności i do tych niskich poborów energii, tak samo to ruchome dno, które jest w momencie nocy podnoszone do góry i tak naprawdę przekrywa całą powierzchnię lustra wody, powoduje, że jest niższe parowanie wody, jest niższe zużycie energii. Czyli tak naprawdę w momencie, kiedy ludzie tego nie użytkują, tego basenu, tej niecki, tej wody, jest po prostu taniej. Jest po prostu taniej to ogrzewanie tej wody, które pochłania ogromne ilości energii, jest lepiej wykorzystywane.
Dobra, czyli montaż suchy jest za wami, a przed wami?
Tak. Montaż mokry.
No właśnie. No właśnie. To powiedzmy sobie w takim razie, Panie Michale, o tym montażu mokrym. Z czym tutaj musicie się mierzyć?
Pod hasłem montażu mokrego dzieje się wiele ciekawych rzeczy. Tak jak w tym budownictwie naszym coraz bardziej skomplikowanym mamy do czynienia z coraz bardziej wykwalifikowanymi ekipami. I tak samo w tym przypadku musimy skorzystać z nurków.
Mhm.
My kończymy montaż suchy i w tym momencie napełniamy, uzdatniamy wodę, która tak naprawdę już niedługo będzie wodą, z której będą korzystali klienci, ale w międzyczasie wpuszczamy przez otwory rewizyjne panów, którzy przyjeżdżają i te wszystkie połączenia, te wszystkie liny, te wszystkie śruby, kołowrotki ustawiają, regulują, żeby to dno było w pełni funkcjonalne, żeby to dno jeździło tak jak powinno po tych wszystkich prowadnicach i żeby to dno było absolutnie bezpieczne. Praca takich nurków, myślę, że to jest kilka dni roboczych, kilka dni, może kilka tygodni, natomiast jest to absolutnie ważne do pełnej dobrej pracy tego ruchomego dna.
I to wszystko trzeba skoordynować.
Wszystko trzeba skoordynować.
No właśnie, bo teraz chciałem zapytać o logistykę, bo mówi pan o tym, jak ważne są te wymogi techniczne, prawda? Rozmawiamy o tych milimetrach, które są tutaj niezwykle istotne, no ale w przypadku takiej inwestycji też ma pan do czynienia z zarządzaniem zespołem, który, jak sam pan powiedział, czasem się zwiększa i to też o takie specjalizacje niekoniecznie inżynierskie, jak właśnie nurkowie. Jak wygląda logistyka przy takim przedsięwzięciu?
Logistyka jest bardzo ważna. Tak naprawdę rok na budowie dzieli się na tygodnie.
Mhm.
Rok wielu ludzi dzieli na miesiące, a rok na budowie, jeszcze szczególnie dużej budowie, musi być podzielony na tygodnie. To musi być zaplanowane jak najbardziej precyzyjnie. W przypadku bardzo, bardzo precyzyjnych konstrukcji także mówimy o dniach, ale to jest raczej rzadszy temat. My, jeśli rozmawiamy o czasie dostawy, Mówimy, że coś się odbędzie w 34, 42 tygodniu. Także logistyka jest bardzo ważna. Każdy z tych elementów musi po sobie nastąpić. To nie jest już obiekt niedużej kubatury, niedużej wielkości, kiedy my możemy sobie na pominięcie pewnych etapów pozwolić. Natomiast tutaj musimy krok po kroku, zgodnie z harmonogramem i zgodnie z tym, co jest zaplanowane, postępować. Także logistyka jest bardzo ważna. A żeby logistyka się udała, to bardzo ważny jest zespół.
No to zostańmy chwilę przy zespole. Jak mam okazję, to zawsze o to pytam. Jak u pana z kompetencjami miękkimi? Jak załoga mówi, dobry szef, czy...
Przy szefie załoga zawsze mówi dobry szef.
No okej, w porządku. Nie, ale tak na serio chciałem powiedzieć, żeby pan może tutaj swoje wrażenie opowiedział właśnie, no bo coraz częściej się to powtarza, że harmonogram, tak jak pan wspomniał, to harmonogram, dostawy to dostawy, ale zespół ludzki to jest absolutnie priorytet przy realizacjach budowlanych.
Tak, absolutnie ludzie to firma, firma to ludzie i budowanie zespołów jest bardzo ważne.
I nie tylko.
Tworzenie bardzo często trzeba dobierać i dopiero po kilku realizacjach ludzie się docierają, ci, którzy ze sobą współpracują. I ja wierzę w to, że trzeba budować zwycięskie zespoły. Są różne charaktery ludzi.
I nie zmieniać zwycięskiego składu, tak?
Nie zmieniać. Ale bardzo często można zbudować w ramach współpracy z jedną grupą ludzi kilka zwycięskich zespołów.
Jasne.
Czasami każdy z nas jest inny i tak naprawdę każdy potrzebuje innego współpracownika i każdy działa inaczej pod wpływem presji czasu. Inaczej ktoś będzie współpracował też z osobą, która jest wymagająca, a inny będzie potrzebował osoby, która bardzo grzecznie do niego będzie podchodziła i będzie go, no nie wiem, prosiła albo w jakiś taki miękki sposób z nim rozmawiała i to będzie motywowało człowieka, więc każdy z nas jest inny i właśnie, żeby zbudować taki zespół, też potrzeba trochę czasu. Ale bardzo, bardzo ważnym jest w całym procesie budowlanym właśnie, żeby takie zespoły, które są poukładane, żeby dać im się wykazać, żeby one mogły współpracować, no bo to jest tak naprawdę 75% sukcesu budowy, ja uważam. To jest dobre dla nawet samego budownictwa. Ja uważam, że te budynki, te obiekty są wykonywane lepiej, kiedy zespół jest dograny, kiedy każdy zna swoje miejsce, kiedy możemy na sobie polegać.
Trudno się z tym nie zgodzić. Dobrze, odejdźmy w takim razie na chwilkę może jeszcze od budowania w tej rozmowie. Pańska firma specjalizuje się w zamówieniach publicznych.
Zgadza się.
Czyli samorząd, publiczne pieniądze, wyśrubowane harmonogramy i pewnie budżety.
Zgadza się.
Mhm. Jakie macie doświadczenia? Bo są tam, powiedzmy sobie szczerze, to są wyzwania, prawda? Startowanie w przetargach, potem realizację w ogóle zamówień publicznych.
No oprócz tych basenów, których realizujemy dosyć sporo na chwilę obecną, tych krytych pływalni mamy W historii i obecnie w portfolio kilka, a w portfolio już wykonanych kilkanaście.
Mhm.
Realizujemy bardzo dużo dla służb mundurowych. Realizujemy dla Straży Pożarnej, dla służby więziennictwa, dla policji. To są kontrakty bardzo wymagające, bo oprócz tych harmonogramów, które bardzo często instytucje publiczne nam narzucają ze względów finansowych, no bo tam wydatkowanie pieniędzy publicznych i tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy bardzo, bardzo do tego, co za chwilę powiem, prozaiczne, no to mamy instytucje publiczne, które wymagają ciągłego funkcjonowania. Czyli jeśli mówimy o Straży Pożarnej, nam oprócz pieniędzy zależy na tym, żeby to jak najszybciej ukończyć, żeby ten powiat, to miasteczko mogło funkcjonować znowu.
Ja to nazywam tymi społecznymi funkcjami, prawda, które są bardzo ważne, tak, i nie można tego wyłączyć po prostu, a jeżeli już to jakby powrót do funkcjonalności musi być bardzo, bardzo gwałtowny, zgadza się, potwierdzam.
Mhm. No i to, co trapi najczęściej przedsiębiorców, którzy budują dla instytucji publicznych, to wydatkowanie pieniędzy na koniec roku. To jest zawsze dopinanie budżetów, to jest zawsze śpieszenie się z wydatkowaniem, to jest zawsze temat końca roku. Tak jak my się teraz spotykamy też u schyłku roku, jest to bardzo ciekawy temat i bardzo gorący okres i temat na dzień dzisiejszy.
Dobrze, a skoro wspomniał Pan o instytucjach publicznych, ale takich specjalistycznych, to czy też jakby udział w takich przedsięwzięciach od państwa wymaga zastosowania, nie wiem, specjalnych technologii?
Często tak. Każda z instytucji czy z służb mundurowych ma swoje wymagania. I każdą specyfikę pracy, każdą specyfikę służby trzeba poznać. Nie są to trudne rzeczy, albo to są rzeczy, które można poznać, których można się nauczyć. Natomiast to jest pewnego rodzaju specyfika. Natomiast bardzo, bardzo dobrym jak gdyby w budowaniu też dla służb publicznych jest teraz to, że te obiekty stają się coraz ciekawsze. Architektura tych obiektów jest coraz, coraz, coraz ciekawsza, a instytucje publiczne pozwalają sobie na to, żeby to było już może w mniej szary sposób niż to było w poprzednich czasach realizowane i mamy czasami powtarzalne nawet budynki, bo modułowość tych budynków w służbach mundurowych jest teraz coraz bardziej popularna. Natomiast te obiekty są ze względu na bryłę, ze względu na materiały używane są bardzo ciekawe. No i to też jest jakieś kolejne wyzwanie, to jest też kolejny ciekawy element pracy, że my możemy razem z instytucjami publicznymi tych bardzo często nowych materiałów się uczyć.
No pogłębię jeszcze te instytucje publiczne, bo jakiś czas temu, jeśli chodziło o realizację dla instytucji publicznych, to było takie przekonanie, że tam przede wszystkim cena. Jest teraz cena jakość z Pana doświadczenia?
Jak to w przetargu publicznym zawsze liczy się cena, albo prawie zawsze, no bo To zależy.
Wydaje mi się, że coraz częściej zaczyna się prawie, czyli gdzieś tam jednak, co pan wspomniał przed chwilą, że coraz częściej jednak instytucje też publiczne stawiają na jakość.
Jak najbardziej. Wydaje mi się, że ten nasz społeczny dobrobyt, który wydaje mi się już my jako Polacy osiągnęliśmy, pozwala na to, że możemy już trochę inwestować w trochę inne sfery niż tylko pragmatyzm taki bezpośredni. Możemy trochę też zaspokoić swojej kultury, zaspokoić swoich oczu i tego, że te instytucje, do których bardzo często zmierzamy, z którymi współpracujemy, czy które nam pomagają też, żeby w jakiś sposób ładnie wyglądały i cieszyły przede wszystkim architekturę miasta.
O, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne i faktycznie jest to coraz częściej doceniane. Dobrze, panie Michale, to wróćmy w takim razie jeszcze do budowania, jak obiecałem, na koniec naszej rozmowy. W Przemyślu jeszcze chwilka, zanim popływamy, ale w Rzeszowie już można pływać.
W Rzeszowie można już pływać.
I pańska firma miała w tym swój duży udział.
Tak, zrealizowaliśmy jeden z kilku basenów w Rzeszowie, pływalnię miejską przy ulicy Matuszczaka.
Mhm.
Basen, który daje też możliwości dla skoczków. To jest też basen, który pozwala na trenowanie takiej dyscypliny jak skoki do wody.
Mhm. Jakieś szczególne trudności, gdyby tak pan miał sięgnąć pamięcią może a propos tej realizacji?
Trudności może nie, natomiast sama realizacja była bardzo ciekawa. Basen ze względu na swoją funkcję ma dosyć specyficzną nieckę.
Mhm.
Ta niecka o dosyć dużej głębokości musiała być wykonana no, w dosyć specyficzny sposób. To szalowanie tego całego ustroju niecki basenowej było dosyć skomplikowane, no ale generalnie wszystko się udało. To są takie trudności inżynierskie, które my pokonujemy na co dzień. To są rzeczy, które łączą się gdzieś tam z jakimś wyzwaniem, natomiast my jesteśmy jako inżynierowie budownictwa po to, żeby te wyzwania pokonywać. To jest, dlatego to taka trudność, ja mówię to trudność, to być może
Ja też mówię trudność, ale chodzi mi o to, żeby to wybrzmiało właśnie, bo jakby nie każda taka realizacja to jest coś, że po prostu bierzemy i robimy, prawda? Właściwie inżynier budownictwa spotyka się w swojej pracy cały czas, prawda, z jakimiś wyzwaniami. I może faktycznie, może nie trudność, a wyzwania. Tak to będę nazywał. Żyje obiekt, świetnie się patrzy na ten basen w Rzeszowie. Kiedy jeszcze do Przemyśla wracam na koniec. Kiedy Przemyśl będzie ukończony? Basen? Obiekt właściwie.
Przemyśl na chwilę obecną jest przed nami jeszcze 3 miesiące realizacji.
Mhm.
I w te 3 miesiące, tak, w 3 miesiące bez problemu się uporamy i oddamy ten budynek z pozwoleniem na użytkowanie. Przekażemy inwestorowi, przekażemy zamawiającemu. A kiedy zamawiający uruchomi?
Okej.
Oby jak najszybciej, oby to cieszyło.
Ale jak trzymacie termin, to znaczy, że jest duża szansa na to, że faktycznie te zapowiedzi z pierwszym pluskaniem się tam zostaną dotrzymane. Panie Michale, tylko baseny? Czy coś w głowie jest takiego, gdzie chciałby pan swoich sił jeszcze spróbować?
Absolutnie, absolutnie tak. Budownictwo i sam zawód inżyniera daje takie możliwości właśnie kreowania też swojej przyszłości. Jeśli ktoś ma pomysł, jeśli ktoś ma chęć, jeśli ktoś ma odwagę, no to możemy za każdym razem spróbować. Możemy spróbować czegoś innego. Mówię, to co teraz robimy, jest taką troszkę już rutyną, czy jest rutyną, rzeczą powtarzalną. Jeśli też ktoś czuje się w czymś dobry, jest miło powtarzać, jest miło realizować coraz lepiej pewne zadania. Ale bardzo fajnie jest budować coś nowego. Także myślę, że tak. Jeśli pojawią się jakieś możliwości, to oczywiście budowanie czegoś nowego, kreowanie nowych obiektów, być może sportowych, jest fajną rzeczą, perspektywą.
A pan wraca do tych basenów, które pan wybudował? Żeby tam popływać?
Tak. Ja cały czas mówię swojej rodzinie, cały czas mówię swoim synom, pojedźmy, zobaczmy.
Mhm.
Zobaczcie, co tata wybudował, popatrzcie, możemy z tego korzystać, bo to jest chyba największa satysfakcja właśnie inżyniera budownictwa, kiedy może korzystać z tych obiektów, które przez kilka lat realizował.
Co tata tutaj podziałał? Dzięki bardzo za wizytę.
Bardzo dziękuję.
Michał Bar, inżynier budownictwa, był gościem naszego podcastu. Cykl, przypomnę, ToMyBudujemyTwójŚwiat. Bardzo dziękuję za wizytę.
Również.
Drodzy Państwo, zapraszamy serdecznie na nasze kanały YouTube, Spotify. Subskrybujcie, śledźcie także nasze media społecznościowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.